Weź na drogę. Fortuna kołem się toczy. Z listu do Filipian. Wiem, czym jest bieda i czym jest obfitość. Do wszystkich warunków jestem zaprawiony. I do sytości, i do głodu, do bogactwa i do ubóstwa. Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Są dni, kiedy wszystko idzie po naszej myśli. I są takie, kiedy jedno po drugim się wali. Fortuna, powodzenie, zdrowie, uznanie kręci się jak koło, czasem nas unosząc, a czasem zrzucając na ziemię. Święty Paweł znał oba stany. Potrafił żyć w dostatku, ale i w niedostatku. I mówił, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Nie w fortunie, nie w szczęściu, nie w pieniądzach, tylko w Bogu. Pewien człowiek, który prowadził firmę, zbankrutował w jeden dzień. Stracił wszystko. I znajomych, i majątek, i spokój. Ale kiedy leżał na dnie, powiedział: pierwszy raz od lat miałem czas na modlitwę. Nie każda porażka jest klęską. Nie każdy sukces jest błogosławieństwem. Koło się toczy, ale serce zakotwiczone w Bogu nie przewraca się razem z nim. Może dziś jesteś na górze, nie zapomnij o pokorze. A jeśli jesteś na dole, nie trać nadziei, bo koło się toczy, ale Bóg trwa wiecznie.